Witam Was w kolejnym odcinku z trybu kariery FIFA trzynaście. Dzisiaj czeka nas hardkorowe wyzwanie. Trzy piekielnie trudne spotkania: Spartak, Barcelona i Dinamo. Tak więc zaczynamy od meczu ze Spartakiem Moskwa. Trzeba wygrać to spotkanie. No, już był niby w pierwszym odcinku ten zespół przeciwko nam, ale tak nie do końca. Liczę na zwycięstwo, bo jest ono bardzo potrzebne, żeby odesk- znaczy tam odskoczyć na parę punktów od C S K A Moskwy. Esswein i to jest jeden do zera. Aleksander Esswein w piętnastej minucie po fantastycznym podaniu Bystrowa otwiera wynik tego spotkania. Zobaczmy raz jeszcze. Spotkanie. Słupek po raz kolejny też trzeba podkreślić, ale tym razem strzeli tę bramkę. Nareszcie. Prowadzenie po piętnastu minutach jeden zero. Ale Esswein teraz przeszedł, to może być jego mecz. Dany. Dany strzela niestety daleko od bramki. Czasem faul tutaj mój. Ale nie ma kartki, całe szczęście. Będzie rzut wolny do Spartaka Moskwy. Ale nic się nie udało im. Myślałem też nad tym, żeby zmienić sobie poziom trudności na klasę światową. I zobaczę jednak po tym odcinku, bo to będzie dość trudny. Zmienię ten poziom trudności na klasę światową. Zobaczę, jak mi idzie. Jeżeli tam będzie mi szło też w miarę tak, żeby dało się oglądać, to już zostaniemy na klasie światowej. Ewentualnie zmienić po prostu na, na zawodowca w meczach takich trudniejszych. Trudniejszych w sensie na przykład, nie wiem, Barcelona, Bayern, Real. I właściwie to wszystko. Te trzy zespoły głównie, bo to one sprawiają takie największe trudności w tej grze. Koniec pierwszej połowy, rezultat do przerwy jeden do zera dla Zenitu. I teraz Bystrow. Biegnie Bystrow swoim skrzydłem. Esswein i to jest już dwa do zera. Druga bramka Essweina w tym meczu. Esswein biegnie po kolejną bramkę. Esswein! Tym razem bramkarz pięknie broni. Ale jeszcze jest okazja. Zaraz dam trochę odpocząć kilku zawodnikom, gdyż za chwilę będzie bardzo trudne spotkanie. Ale teraz fatalny błąd McGeady. Ale piękna obrona. Brawo. Teraz błąd bramkarza. I trzy! Kto? Aleksander Esswein. To jest hat-trick. To jest jego siła. To jest Aleksander Esswein, były piłkarz F C Nürnberg, który trafia dla nas trzecią bramkę w tym spotkaniu i to już jest chyba jego dziesiąty bądź jedenasty gol w tym sezonie, tylko w lidze. W pucharze tam chyba jeszcze coś strzelił, jak się nie mylę.
W Lidze Mistrzów tylko Dany schodzi. Dany, Bystrow, Torres i wchodzą Szirokow, Lazowicz i Bukarow. Kolejna sytuacja, Bukarow tym razem. Lazowicz i bramkarz. Mogę podać do tego, do Eswaina. Ale może być zaraz cztery zero. Bukarow z rzutu rożnego. Piąstkuje bramkarz. Ale Lombert strzał z dystansu. No, co to był za gol? <laughs> Haha. No, takie bramki to ja mogę rozumieć. cztery zero. Dość łatwy mecz. Kolejna taka bramka w tym. No, szczęście po raz kolejny nam sprzyja. Gromimy Spartak Moskwa u siebie cztery zero. Myślałem, że będzie trudniej. Piękny hat-trick Aleksandra Eswaina, jeszcze gol tego Lombertsa. Ale to o dziwo Lomberts jest zawodnikiem meczu. Dany trochę tym razem w cieniu, ale również brawo dla niego, tym bardziej, że ani nie asystował. Dwie asysty Bystrowa, Szirokow jedna i Torres jedna. No, możemy być z siebie zadowoleni. Teraz czeka nas najtrudniejszy mecz. No i raport zwiadowczy. Odrzucamy. Nie, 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 nie. Odrzucamy. Tego kontynuujemy, odrzucamy. Podpisujemy. Zobaczymy, jak będzie. Odrzucamy. A, nie będzie z niego pożytku raczej. Zobaczymy, jak się nasz bramkarz Parker. Dość niski, ale może akurat. Proszę, by z Barceloną się powiodło. Motywujemy. Jak to nasz skład? Wszyscy są wypoczęci. Za Torresa może ten mecz wejdzie na Szirokow. Najwyżej potem go zmieni. Musimy być tu optymalnym składem. Jak z formą. Szirokow trochę gorzej niż Torres, ale nic nie poradzimy na to. Ale Swainowi już podskoczyły statystyki w tym roku. U nas. No i dobrze, dobrze, dobrze. Zapiszemy sobie grę. W razie czego. I gramy mecz. Pierwszy mecz z Barceloną. Będzie cholernie ciężko. I jest okazja i to jest jeden zero! To jest jeden zero! W trzeciej minucie Ilkay Gündogan. No, tego się może powiedzieć nie spodziewałem, że od razu w trzeciej minucie strzelisz bramkę na jeden zero. Zobaczcie raz jeszcze. I tej... To jest Valdes na bramce, ale wprowadzimy. No, sensacja wisi w powietrzu.
I niebezpieczna sytuacja teraz będzie. Faul tutaj był. No i Messi. Ale całe szczęście. Fatalny strzał. Sytuacja Barcelony. Czy to będzie gol? Czy to będzie gol? Muszę uważać, niepotrzebnie to bramkarzem tak daleko wychodziłem. Lecz zdążył, no Messi tu próbujemy zadryblować na śmierć. Ale oddalam zagrożenie. A jednak nie. Dani Alves. Zaś to samo. Pedro. Xavi. Piqué. Fabregas. Cholerna tiki-taka, jak ja tego nie znoszę. Pedro. A całe szczęście wreszcie się udało. Chociaż nie. Busquets. Fabregas. Strzał potężny, ale udało się wybić piłkę. No cholera, to jest ta tiki-taka właśnie. Ale teraz, no nie tutaj miałem podać, nie tutaj miałem podawać. Miał być na drugą stronę, tam mogło być już dwa do zera. Co może być już jeden jeden? Jednak niepotrzebnie Pedro tak się zapędził. Cholera, mam problemy z nim. To są problemy i to jest całe szczęście strzał tuż obok bramki. Szansa dla nas, Dany biegnie skrzydłem. Podkreślę, że jedna z niewielu szans. Po prostu to Barcelona póki to nas ciśnie. A mieliśmy szczęście, że jednak mieliśmy jedną bramkę. Cholera, oni mają chyba posiadanie piłki siedemdziesiąt procent, jak nie więcej. Ale teraz obrona Malafiejewa. Będzie rzut rożny Barcelony. sześćdziesiąt siedem do trzydziestu trzech posiadanie piłki. Myślę, że trochę większy będzie. Całe szczęście Malafiejew na posterunku. Ale teraz może Esswein. To może być jego sytuacja. To może być jego dzień po raz kolejny. Czy będzie gol? Kurwa mać. No mam już tego na serio dosyć, no. Czy ta cholerna bramka musi być aż taka mała? Czy nie może być większa pięć centymetrów? Ale teraz Dany i prosto w Wiktora Valdesa. Będzie rzut rożny? Tak jest, jeszcze mam rzut rożny przed przerwą. Dany dośrodkowuje. Z dystansu strzela. Czy jeszcze będzie dla nas out? Tak, jeszcze mamy sytuację tutaj. dziesięć goli w sezonie strzelił już Dany. Esswein. Dany ciągle przy piłce. Dany nie ma gola. Ale też powinien być koniec pierwszej połowy. Trochę pocisnęliśmy w tej końcówce, ale było oczywiście poprzeczka. Jakby to mogło być inaczej. W trzeciej minucie Gündogan. To mamy wyniki póki co.
Salzburg prowadzi z Montpellier, proszę, proszę. A tak to również bez żadnych sensacji. Spalonego nie ma, ale tylko boczną siatkę ostrzelił zawodnik Barcelony. Esswein, może coś z tego wyjdzie jeszcze. Może coś z tego będzie, bo tu jest okazja i to jest gol! Ja nie wierzę, jak on to robi. Jak on to robi. Aleksander Esswein. No, spłacił każdy swój cent. Fantastyczne uderzenie. Kolejna nasza sytuacja. Zaś Aleksander Esswein będzie mieli rzut rożny. I to już jest pewne, zmieniam sobie potem na tryb, znaczy na kolejny poziom trudności. Już to jest po prostu nudne oglądanie takich ciągłych zwycięstw. Chociaż jeszcze oczywiście nie wygrałem z Barceloną i nie mam zamiaru tego zapeszać, bo jeszcze jest całe pół godziny, ale prawdopodobnie tak będzie. Jeszcze może z Dinamo Moskwa będę grał już na nowym trybie trudności, poziomie trudności. Zobaczymy zresztą. Messi tymczasem pod naszą bramką, ale Malafiejew broni i po raz kolejny Malafiejew. No, też będzie walczył w zawodnika meczu. Gündogan i to jest trzy! I to jest trzy! Druga bramka Gündogana w tym meczu na pożegnanie. Ale to była bomba. No, strzelcy bramek w tym meczu schodzą, plus Lomberts. Wreszcie wejdzie Hubocian. Chyba Czech z tego co kojarzę. Który też musi trochę grać w tym składzie. I jeszcze oprócz tego wchodzi Oliver Torres i Dan Kulazowicz. Prowadzimy trzy zero. Trochę zbyt łatwo. Bystrow. I ośmiesza Barcelonę do końca. I jeszcze akcja Barcelony. Jordi Alba. Alba po raz kolejny, ale tutaj Hubocian na posterunku. Ale też będzie powoli koniec tego spotkania i stało się. Rozgromiliśmy Barcelonę cztery do zera na wyjeździe. Bystrow, Gündogan, Esswein, Gündogan. Nie było zbyt pięknego widowiska. W sensie, myślałem, że będzie trochę trudniej. Tylko przez pierwsze minuty tam było trochę problemów. Liczyłem na coś trudniejszego. Zmieniam teraz poziom trudności sobie. No i tak jak widzimy, oceny zasłużenie wysokie. Brawo dla wszystkich. Asystował Bystrow też. Bystrow piękny mecz rozegrał. Może go nie sprzedawać jednak, nie wiem, Chelsea rozgromiło tutaj widzę. I jeszcze ostatni mecz w tym odcinku z Dinamo Moskwa. Pochwalamy. No, Dinamo jest w tabeli czwarte. W razie naszego potknięcia na pewno będą czekać tam wszyscy. Statystyki są tymczasem. Zobaczmy sobie statystyki piłkarzy. S jeden i dany. To znaczy na tego Sudsaka. I oczywiście na Kevina Kurania. Tam jeszcze Gatagów jest, widzę.
Asysty. Ładnie to wygląda. Ale w czystych kątach już nie jest tak oczywiście. Dopiero na piątym miejscu jest Malafiejew. A czekajcie, zobaczymy sobie, jak tam jest w Champions League. W tabelach wszystkich po trzech meczach. Chelsea chyba idzie już po awans. Tak samo my, a nie wiadomo, jak bardzo to się spisze. Remis z Salzburgiem zaszkodzi na pewno. Tym bardziej te cztery zero teraz zostali. Tutaj sytuacja otwarta oczywiście. Walencja raczej też idzie już po awans oczywiście w tej grupie. Tutaj Bayern i Anderlecht raczej poza zasięgiem. Tu będzie bardzo ciekawie. Widzę, że tutaj miał remisy Spartak z Basel i Megamen i wygrał z Nordsjællandem. Tutaj wszystko się może zdarzyć prócz Celticu. Tutaj raczej tak jak jest zostanie. To już jest koniec. A jak tam Europa League? Tabele. Tylko te polskie patrzę. Lech. No cóż, no cóż. Dwie porażki z Bilbao i Lyonem. Legia. O, proszę, proszę, remis z Rubinem. I dwie wygrane. Brawo, brawo, Legia. Tak powtórzyć i będzie kolejna faza grupowa, znaczy faza pucharowa. Śląsk bez komentarza. Tak więc gramy ostatni mecz tym. Czekajcie. Ustawienia gry, klasa światowa. Zapisujemy. I gramy kolejny mecz w tym odcinku. Gündogan. Ciągle ciśniemy. Powiem wam, że jest o wiele trudniej niż na zawodowcu, ale to jest też nawet fajne, bo teraz się muszę wysilić trochę przynajmniej. Chcę tylko zaliczyć dobry, udany występ, ale też nie taki prosty, gdyż to da mi do zrozumienia, że jest co robić w tej grze, a nie tylko wygrywać. Okazja gości tymczasem, Kurani i dobre, dobrze wrócił obrońca. Brawo. Ale jeszcze ciągle zagrożenie jest pod bramką. Dzucak. Uff, tuż obok bramki. Kolejny rożny dla przeciwników, nawet nie wiem czemu. I kolejny rożny. Trzeba uważać, bo jest niebezpiecznie. No i jest w końcu jakoś w miarę trudno w, tym, w tej grze. Nie grałem wcześniej na tym poziomie trudności, po prostu nie wiedziałem, jak sobie poradzę. Dawno nie grałem w ogóle FIFA na online. I na początku mi też tak nie szło, nie szło dobrze. Ale dam radę. Za co faul, to ja nie wiem.
Rzut karny! Co ja zrobiłem takiego? Cholera jasna. Muszę obronić, muszę obronić. Skup się, skup się, skup się. Niestety. To jest jeden do zera dla przeciwnika. Kolejna okazja dla przeciwnika. I nie ma bramki, całe szczęście. Kolejna okazja dla przeciwnika. Nie wiem, jak do niej w ogóle doszło. Nie no, to co muszę wam powiedzieć po tej pierwszej połowie to jest to, że to co jest pomiędzy zawodowcem a klasą światową to jest niewyobrażalny poziom różnicy. I chyba sobie trochę, czekajcie, statystyki tylko sprawdzę. No zobaczcie sami. Zrobię sobie jedną rzecz. Musicie mi powiedzieć, albo robię tak, albo robię tak. W sensie... Musicie mi po prostu powiedzieć, czy mam dawać sobie statystyki lepsze. Ustawienia gry. Użytkownik. Na przykład nie wiem, że dam sobie sześćdziesiąt wszystko. Czy coś. Nie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Prędkość piłki przy strzale dam jeszcze sześćdziesiąt. Szybkość podań sześćdziesiąt. Umiejętności bramkarskie dam na sześćdziesiąt. Po prostu, żeby miał jakiekolwiek szanse, nie? Bo tu jest po prostu taka różnica, że mm, ja jestem dobry, jeżeli... Czekajcie, to zostawię, tak? To też tak zostawię już. Siłę uderzenia mam na sześćdziesiąt też. Okej. Po prostu albo chcę mieć po prostu jakieś szanse, nie? Nie tak, żeby teraz ciągle przegrywał. Od razu trochę inaczej się gra. Na fucie bardziej. No teraz mogę grać tak. Prawie jak Błaszczykowski, czy tam sam. I tak pewnie przegram. No ale będę mógł walczyć. Denisow. Denisow, ale bramka! To jest ten gol. Chyba trochę przesadziłem, może zmniejszę do pięćdziesięciu pięciu. Tak, żeby była jakaś minimalna przewaga. Ale zobaczcie, to jest siła niesamowita. Już się odbiła od tego, od przeciwnika, dlatego pół golu właściwie. Jest remis. Chyba jednak potem zmienię to na pięćdziesiąt pięć, tak będzie optymalnie. Po prostu postaram się przez jakiś czas nagrywać tego let's playa, tylko tam wszystko wyrenderować. Bo jestem już kilka odcinków do przodu. Dzisiaj wróciłem dopiero trzeci. A to już jest chyba szósty czy siódmy.
Ale tam ważne, że nagrywam. Mam zaś ochotę do nagrywania. Może teraz nie mam takiej publiki jak kiedyś to było. Wiadomo, że tam widzowie też byli tacy puści, w sensie, że subskrypcje takie nic nie warte, bo każdy oglądał co innego. Każdy jest po co innego na tym kanale. Zresztą każdy chyba wie, o co chodzi. Ale dla mnie liczy to, żeby była zabawa. Tym bardziej, że to jest jedyna seria, którą... moja seria, którą sam potrafię oglądać. Sam siebie oglądać w sensie. I mi się to nie nudzi. Po prostu to jest taka gra, że ciągle się na to patrzy. To nie jest nudne, bo to jakieś akcje ciągle się dzieją. To nie jest też ta FIFA, w sensie te mecze, kiedy to po prostu całe opuszczałem, bo teraz wreszcie znalazłem sposób, żeby to robić wszystko naraz. W sensie, że wycinać się i tak dalej. Camtasia naprawdę się przydaje do tego. A teraz akcja Dinamo Moskwy. No, ej, cholera jasna, co to miało teraz znaczyć? Ale piękna obrona Malafiejewa. Ale teraz bramka przeciwnika, Bakal. Mimo wszystko chyba jednak na sześćdziesięciu zostanę. Tak miałem tylko złudzenie. Teraz tak, tak wyrównanie, że mój skill, a skill przeciwnika jest na równi. Jak ten gol w ogóle tutaj podał. Nie zdążył i gol. Kanunikow! To jest błąd obrony. Ale nie ma trzy jeden póki co. Jeszcze mamy szansę zremisować. Więc spokojnie, trzeba zachować spokojną głowę. Bystrow. Ej, to jest czerwona kartka, ten faul powinna być. Może nie czerwona, ale żółta. Będę próbował dośrodkowywać. Nie wiem kim tylko. Badanym. No, bramkarz jest tutaj czy nie? Jest bramkarz razem z nami. Teraz tak gol bramkarzem. Nie ma nic i to już jest chyba koniec. Już tego meczu nie wygramy, nie zremisujemy. Niestety, pierwsza porażka w tej serii. Czy jeszcze jest szansa, jest się nadziei? Nie ma rzutu wolnego. To już jest koniec. To już jest koniec. Przegrywamy na koniec tego odcinka. Ale myślę, że właściwie w tej drugiej połowie, kiedy grałem, tak już wiadomo jak, było jeden jeden, więc myślę, że tak damy sobie radę. Tak więc pierwsza porażka stała się niestety faktem. Ale to nawet dobrze dla tej, dla dobra tej serii. Tym bardziej, że C S K zremisowało i mamy ciągle szansę. Jest ciągle tak samo, jest bardziej ciekawa czołówka tutaj. Teraz gramy mecz z kim? To jest Ałania Władykaukas, czyli lecimy daleko na Daleki Wschód. No więc to by było już na tyle w tym odcinku. Wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.